Dożynki to święto ludowe mające swój rodowód jeszcze w czasach średniowiecznych. Ludowe tradycje związane z rolnictwem są wciąż żywe w wielu miejscach, jak w powiecie wolsztyńskim. To tam raz do roku w gminie Przemęt wyciąga się sierpy, kosy i cepy, by żniwować jak dawniej żniwowano. To tam wsie hucznie celebrują zakończenie plonów. Choć dziś prowadzi nowoczesne gospodarstwo, to właśnie na tradycjach rolniczych wychowany został Ryszard Buda, rolnik z Wojciechowa i starosta dwudziestych pierwszych wojewódzko-archidiecezjalnych Dożynek Wielkopolskich.
Już pradziadek gospodarzył, miał bardzo małe gospodarstwo, dziadek, ojciec i teraz ja, a już szykuje się też następca, że po prostu będzie to tradycja jak gdyby rodzinna przekazywania gospodarstwa trwała.
Starościna dożynek Emilia Szała, właścicielka gospodarstwa rolnego w Starym Wydzimiu, również pochodzi z rodziny, w której tradycja rolnicza przekazywana jest z pokolenia na pokolenie.
Rodzice moi, ojciec i mama i jeszcze dziadkowie też byli rolnikami. Też y, tato hodował trzodę chlewną, a jak przyszłam mieszkać do teściowej, to było bydło. I mąż też zdecydował, że będzie trzoda i tak przeszłam z jednej trzody <laughs> na drugą trzodę.
Otwarciem wystawy rolniczej przez współgospodarzy dożynek Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego, Jacka Skrobisza, starosty wolsztyńskiego oraz Jacka Kolesińskiego, wójta gminy Siedlec, rozpoczęły się dwudzieste pierwsze wojewódzko-archidiecezjalne Dożynki Wielkopolskie. A ponieważ dożynki dobrze jest lokować w mniejszych ośrodkach, bliżej rolników, w tym roku Wielkopolska wspólnie dziękowała za plony w bogatej w gospodarstwa gminie Siedlec, położonej w powiecie wolsztyńskim przy zachodniej granicy województwa wielkopolskiego.
Taka jest potrzeba, żeby rzeczywiście nie, nie robić tych uroczystości dożynkowych w większych ośrodkach miejskich, aczkolwiek robiliśmy to w poprzednich latach też z powodzeniem, bo środowisko miejskie również jest zainteresowane wsią.
tym, co wieś oferuje i produktami, i kulturą, i tradycją. Ale rzeczywiście myślę, że dla mieszkańców wsi, dla tych środowisk jest bardziej przyjazne spotkanie blisko ich siedzib, blisko miejsca, gdzie pracują, gdzie żyją i sądzę, że takie spotkanie w małej miejscowości w żaden sposób nie obniża rangi wojewódzkich dożynek, a wręcz przeciwnie, wzbogaca je właśnie o poznanie tego lokalnego środowiska, ludzi, o y, możliwość ich prezentacji, a jednocześnie możliwość y, spotkania wielu gości z tymi środowiskami, z tymi osobami i docenienie ich y, ogromnego wkładu w wielkopolską gospodarkę.
Wielkopolska to rolnicze serce Polski. Choć rolnictwo na tym terenie nie jest łatwe ze względów na niekorzystne warunki klimatyczne i glebowe, potencjał rolniczy i gospodarczy regionu prężnie się rozwija także dzięki wsparciu programów unijnych. Sam powiat wolsztyński przeznaczył na swój rozwój ponad pięćdziesiąt milionów z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Dofinansowania to nie tylko rozwój infrastruktury czy zakup sprzętu rolniczego, to także szansa na prężną działalność lokalnych producentów czy kół gospodyń wiejskich.
Rolnictwo jest bardzo silnym elementem wielkopolskiej gospodarki. Cały czas jesteśmy bardzo ważnym producentem żywności. Mamy niecałe dziesięć procent powierzchni kraju, a ponad dwadzieścia procent produkcji żywnościowej dla Polski to produkty z Wielkopolski. Do tego bardzo wiele z nich jest eksportowanych, co przysparza nam oczywiście dochodów jako państwu, więc myślę, że warto wielkopolskie rolnictwo zauważyć i warto takie świąteczne również uroczystości odbywać.
Dożynki to ukoronowanie całorocznej pracy rolników, podziękowanie za tegoroczne zbiory i prośba o pomyślność przyszłych.
Serdeczne słowa podziękowania kieruję do wielkopolskich rolników, z których pracy przez cały rok korzystamy wszyscy. My, wielkopolscy samorządowcy, zawsze podziwiamy ich pracę i zawsze chwalimy się ich osiągnięciami. Dożynki. Obrzęd wprowadzony do polskiej kultury przed wiekami jest formą radosnego podziękowania Panu Bogu za plony, a ludziom za trud ich pracy. Niestety w ostatnich latach coraz częściej ta radość łączy się z obawą nie tylko o plony, ale o byt człowieka na zielonej planecie, którą systematycznie niszczymy. Katastrofalne susze przeplatane gwałtownymi ulewami i gradem, wichurami i trąbami powietrznymi nie są już zjawiskami incydentalnymi. Niestety ten stan będzie się pogłębiał, jeśli nie zahamujemy emisji szkodliwych substancji, jeśli bezmyślnie wycinać będziemy lasy i nie zadbamy o utrzymanie równowagi stanu wód.
Jeśli dopuścimy do dalszego ocieplania się klimatu, grozi nam katastrofa. W Wielkopolsce mamy tego świadomość i jesteśmy zdeterminowani podejmować działania w kierunku rozwoju odnawialnych źródeł energii, jak również przeciwdziałać pogłębiającej się suszy. Szanowni Państwo, spotykamy się dziś na ziemi siedleckiej w powiecie wolsztyńskim, której mieszkańcy mają piękną kartę walki o niepodległość ojczyzny w Powstaniu Wielkopolskim. A dziś są przykładem wielkopolskiego sukcesu w gospodarce rolnej i przetwórstwie rolno-spożywczym. Życzę wielkopolskim rolnikom i wszystkim mieszkańcom naszego regionu, aby to święto mogło być zawsze radosne i wolne od obaw o przyszłość. Szczęść Boże i wszystkiego co najlepsze.
Jednym z elementów świętowania jest uroczysta msza dziękczynna, tej zorganizowanej podczas dwudziestych pierwszych wojewódzko-archidiecezjalnych dożynek wielkopolskich przewodniczył ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański.
Wszechmogący Boże i najlepszy Ojcze, Ty pozwalasz ludziom uprawiać ziemię i wydobywać z niej coraz to nowe plony. Ty poleciłeś synom narodu wybranego przynosić do kapłanów owoce ziemi i snopy zebranego zboża. Przyjmij dziękczynienie za tegoroczne plony i pobłogosław przyniesione tutaj nowe wieńce żniwne, owoce i warzywa. Błogosław, Panie, także ten bochen chleba, owoc ziemi i ludzkiej pracy. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli i naucz nas dzielić się Twoimi darami z każdym, kto jest w niedostatku.
Podczas mszy poświęcono wieńce przygotowane przez powiaty województwa wielkopolskiego. Wieńce to nieodzowny element dożynkowej tradycji, plecione z pasa niezrzętego w trakcie zbiorów zboża, pozostawionego na pustym już polu dla ciągłości urodzaju. Na ogół miały kształt korony lub koła. Dożynkowy wieniec przechowywany był w stodole do kolejnego roku, do nowego siewu, a wykruszone z niego ziarna wsypywano do worków z ziarnem siewnym, by zapewnić ciągłość plonów. Dary ziemi złożyła też na ołtarzu procesja niosąca kwiaty, dary ziemi wolsztyńskiej, dary myśliwych, chleb, patenę, wodę i wino.
Niech każdy z nas złoży na ołtarzu swoją ofiarę, naszą miłość, naszą wiarę, nasze modlitwy i nasze prace, nasze niepokoje, radości i nadzieje.
Starosta i starościna dożynek Ryszard Buda i Emilia Szała podziękowali arcybiskupowi za Słowo Boże i docenienie rolniczego trudu. Dla nich samych przewodniczenie ceremoniom dożynkowym było nowym wyzwaniem.
Pierwsza myśl to było duże, duży strach, duże, czy podołam. Druga myśl, jak gdyby no, taka godność, czy mogę reprezentować wszystkich rolników na naszym terenie, bo tutaj w powiecie wolsztyńskim naprawdę są bardzo świetne gospodarstwa, i od których ja się muszę uczyć, nie? A tutaj ja zostałem wybrany i, i to tutaj dla mnie było to naprawdę zaskoczenie, no i duma, że mogę ich reprezentować.
Jest na pewno spore wydarzenie, jest, było zaskoczenie, jak przyjechali mi tam panowie mnie poinformować. No ale wzięłam to na swoje tak zwane barki, muszę, panowie się napracowali w gospodarstwie, mąż i synowie. Wzięłam to na swoje barki.
Część oficjalna była okazją do wręczenia odznaczeń. Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego oraz arcybiskup Stanisław Gądecki otrzymali z rąk wójta gminy Siedlec okolicznościowe medale z okazji stulecia odzyskania niepodległości. Księdzu kanonikowi Janowi Polcowi starosta wolsztyński nadał tytuł zasłużonego dla powiatu wolsztyńskiego. Głos zabrali też zgromadzeni na dożynkach parlamentarzyści. Najważniejszym elementem dożynek jest tradycyjny obrzęd, który dla zebranych w Siedlcu odtworzył zespół pieśni i tańca Łany Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Wyżynek to inscenizacja, w której żniwiarze przynoszą symboliczny wieniec i ostatni snopek zboża i przekazują te dary gospodarzom.
Na szczęście, na zdrowie, na caluśki roczek, co by wam się darzyło, co zagon, co kroczek.
Co by wam się darzyło, szczęściło, żeby wam nie ubyło, a przybyło. W stodole, w oborze, w chałupie i na dworze i wszędzie tam, gdzie sobie tego życzycie.
Ceremoniom dożynkowym przewodniczą starosta i starościna dożynek. To właśnie oni wręczają gospodarzowi dożynek bochen chleba upieczonego z mąki pochodzącej z ostatnich zbiorów.
Przyjmuję ten chleb jako gospodarz województwa wielkopolskiego, obiecuję mądrze i sprawiedliwie go dzielić.
Ten chleb jest później dzielony między świętującymi.
Tradycją wojewódzkiego święta plonów jest marszałkowski konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy i stoisko wystawowe. Trzecie miejsce za wieniec i nagrodę wójta gminy Siedlec zdobył powiat koniński. Drugie miejsce i nagrodę starosty powiatu wolsztyńskiego przyznano powiatowi chodzieskiemu. Najpiękniejszym wieńcem uznano ten wykonany przez powiat kolski, a przedstawicielom wręczono nagrodę marszałka województwa wielkopolskiego. Za najlepsze stoisko wystawowe uznano to prowadzone przez Koło Gospodyń Wiejskich w Belęcinie, na którym można było spróbować regionalnych wyrobów, wędlin czy sera. Również gmina Siedlec organizowała konkurs dla mieszkańców, wyróżniając właścicieli najpiękniej udekorowanych posesji. Praca nad organizacją dwudziestych pierwszych wojewódzko-archidiecezjalnych dożynek wielkopolskich wymagała ścisłej współpracy między Urzędem Marszałkowskim i samorządowcami z powiatu wolsztyńskiego.
Dużo było takich spraw do, do ogarnięcia, natomiast no, powiem tak, współdziałały y, i powiat, i, i, i województwo, i gmina, i, i, i władze też kościelne, także no, w sumie tych spotkań było od momentu, kiedy żeśmy y, dostali tą, tą misję z, zrobienia tych dożynek, no powiem tak, kilkadziesiąt. Także, no ale efekt dzisiejszy, no myślę, że było widać.
Ogromna praca włożona od kilku miesięcy, natomiast ostatni tydzień organizacyjnie z dokładnymi planami no, przygotowany. Po przede wszystkim rzeczywiście pracownicy i gminy, i Domu Kultury, i starostwa. Rzeczywiście pracy było włożone dużo. Duża inwestycja logistyczna, przygotowanie zasilania, przygotowanie stoisk, przygotowanie dokładnych planów.
dwadzieścia jeden dożynek y, wojewódzko-archidiecezjalnych, a na terenie powiatu to już są drugie. W dwa tysiące piątym roku były pierwsze dożynki wojewódzko-archidiecezjalne w gminie Wolsztyn, a dziś mamy gminę Siedlec. No, jest taka nadzieja, mam jeszcze jedną gminę, że może w najbliższym czasie, może nie tak szybko, ale że też uda nam się takie dożynki zorganizować.
Po ciężkiej pracy należy się odpoczynek, dlatego nieodłącznym elementem dożynek jest też zabawa, a więc i tego nie mogło zabraknąć w Siedlcu. Scenę dożynkową przejęli lokalni artyści, zespół pieśni i tańca Kłębowo, Perły Sumsiotki, kapele koźlarskie z Siedlca i Zbąszynia oraz dobrze znany w gminie Przemęt zespół Joeli.
Żebyście wiedzieli, jak ja rada niedzieli, jeszcze bardziej kłopotom, jak se z nimi poskokom. Matka mnie tu posłała, mocie mi dać Michała, mocie mi go zalatać, bo ja nie mam z nimi spać.
Mam niepokorny stan, będę coraz mocniej dzień po dniu.
You give me a reason, something to believe in. I know, I know, I know.
Pod wieczór zabawa przeniosła się na scenę koncertową, gdzie publiczność zabawiali zespoły Gdzie jest G-dur oraz Przed wschodem słońca.
Ludzka zgoda, szara podłoga, przez okno księżyc gdzie jesteś ty. Każdy plac i każdy skwer latarni oświetlają twarz. Każdy krok stawiam niepewnie, zapewne uczucie to znasz.
Gwiazdą wieczoru był doskonale wszystkim znany zespół Golec uOrkiestra. Zespół zawojował polską scenę muzyczną dwadzieścia lat temu w oryginalny sposób, łącząc elementy góralskiego folku z muzyką popową, rockiem i jazzem. To niezwykłe połączenie do dziś rozgrzewa publiczność na każdym z koncertów, co doskonale było widać również w Siedlcu.
Puść dziura się kołaczą, los niepewny dla mnie masz, lecz nic na to nie poradzę, pierwsze skrzypce w sercu grasz. Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną, jak nikt na całym świecie kocham cię. Tyś na wojnie się nie bała, od armaty ginąć kul, jak narkotyk pomagałaś, najtrudniejszy znosić ból. Choć nie mogę cię zobaczyć, bo przede mną chowasz twarz, mocno czuję jak codziennie, przy mym boku wiernie trwasz. Pędzą konie po betonie w szarej mgle, chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną. Wszyscy razem. Hej, muzyczko moja miła, kocham cię.